Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić Wam oficjalne zdjęcia kolejnego UCS-a z Gwiezdnych Wojen. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Zaprezentowanym UCS-em jest oczywiście Brzeszczot, czyli statek z serialu The Mandalorian. Set składa się z 6187 elementów, jego wymiary to 24 cm wysokości, 50 cm szerokości i 72 cm głębokości. W zestawie znajdziemy 5 minifigurek, Mandalorianina z super nadrukowanym hełmem oraz ramionami, Grogu, Mytrola, Quilla oraz Blurga, na którym przemieszcza się Quill. A co do wyposażenia statku, mamy tutaj dwa boczne włazy, przedział transportowy, schowek na broń, komorę do zamrażania w karbonicie oraz kapsułę ratunkową. Co ciekawe, w ładowni znajdziemy zbroję Boby Fetta. Oczywiście możemy zajrzeć również do dobrze odwzorowanego kokpitu. Moim zdaniem jest to bardzo dobry zestaw, jeden nawet z lepszych w ostatnim czasie. Imponująca jest ilość odwzorowanych detali i pomieszczeń. Mi osobiście bardzo się podoba. A wy co o nim sądzicie? Dajcie znać w komentarzach, a tymczasem ja już się z wami żegnam. Siema.